Zastępca przewodniczącego Komisji Krajowej Bogdan Biś. Witamy go serdecznie. Witamy też wiceprzewodniczącego Komisji Rewizyjnej Krajowej Przemka Bogusławskiego. A teraz proszę o zabranie głosu szefa regionu gdańskiego Krzysztofa Doczle.
Koleżanki, koledzy, związkowcy, wszyscy, którym bliskie są ideały Solidarności, wszystkim, którym bliskie są ideały strajkujących w sierpniu w roku osiemdziesiątym, tych, którzy w roku siedemdziesiątym tu, w tym miejscu poświęcili swoje życie, abyśmy mogli żyć w wolnej, demokratycznej, niepodległej ojczyźnie. Spotykamy się w miejscu, gdzie została przelana krew naszych przyjaciół, naszych koleżanek, naszych kolegów. Krew przelana za godne życie, za godne warunki pracy, za godność człowieka. Przelewali swoją krew, aby nikt nigdy więcej nie wykorzystywał ludzi pracy, nie wykorzystywał polskiego społeczeństwa do swoich celów politycznych. Protestowali przeciwko nieludzkiemu systemowi, który odzierał ich z resztek godności. I wtedy nie bali się, odważyli. I dzisiaj, w tym dla nas świętym miejscu, my, ludzie Solidarności, my wszyscy, którzy, którym te lata, te idee są bliskie, spotykamy się, aby zaprotestować, aby powiedzieć, nie o taką Polskę w roku osiemdziesiątym walczyliśmy. Koleżanki, koledzy,